Widzowie, z tej strony Alinka i dzisiaj kolejny odcinek z rodzinki. To zaczynamy. Mojej myśli. Widzowie, teraz jesteście, słyszycie myśli moje. Po prostu tego, bo ja zapisałam Oliwię na tańce i właśnie chcę ją do galerii zabrać, żeby sobie ciuchy kupiła i żebyśmy się pobawiły. I właśnie. I no normalnie chcę się z nią pobawić w centrum handlowym, jeszcze ją zabiorę na basen, no w sumie możemy iść do domu, ale pójdziemy no w sumie no do domu na basen, na plac zabaw chcę z nią pójść. To będzie taki fajny dzionek, wiecie, o co mi chodzi. No i chyba idę do niej do góry. Już idziemy do Oliwii na górę. Nie pytajcie, co to było, widzowie. A, dobra, tutaj jest jej pokój. Oliwcia. Dzisiaj mm, mam ci coś do powiedzenia. Um, po prostu, bo ja cię zapisałam na balet i dzisiaj chcę iść z tobą do centrum handlowego, żebyś sobie kupiła no, um, strój na balet. Jeszcze chcę cię zabrać na basen i na plac zabaw. Cieszysz się? No to się ubieraj i już będziemy szli. I poznasz dzieci tam i panią, no bo jeszcze tam na chwilę idziemy i poznasz panią i dzieci. To ja też się idę przebrać. Tak wygląda Oliwia.
Co?
Widzowie sobie jedzie. A, sobie. Auto mi się rozwaliło. Będziemy musieli ich kupić nowe. No, jestem przyzwyczajona do tego. O! Ale dobra, już się nie da z tym nic zrobić. Jezu, co ci się stało, córcia? Chodź! Córcia! Dobra, teraz widzowie idziemy do centrum handlowego. Już. Widzowie, idziemy, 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 idziemy. Dobra. Córcia, chodź. Chodź, zaprowadzę cię na balet, żebyś poznała dzieci, a ja pogadam z nauczycielką. A, um, no dobra, dobrze szłam.
Zróbcie to właśnie tutaj. Przywitaj się z panią, a ja tutaj posiedzę. I poznaj się z dziećmi. Ym, ym, Dzień dobry. Dzień dobry. Ym, No, ym, tam córcia, no, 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 no. Dobrze, to my już będziemy szły. Jeśli wam się podobało, to zostawcie lajka i subskrypcję. Będzie part dwa, to pa pa!